Dan Lok napisał o tych poziomach finansowych, nie? Że pierwszy to jest brak, czyli brakuje ci kasy, więc jakby pieniądze są tym twoim głównym celem. Drugi poziom to już jest tak trochę klasa średnia, czyli jest już w miarę okej i niektórzy tu zostają i stać się praktycznie na wszystko. No i w większości to wystarcza. Niektórzy dochodzą do tego poziomu, że okej, już finansowo jest super i czegoś zaczyna im brakować, nie? I to jest właśnie ten trzeci poziom, czyli potrzeba bycia potrzebnym i z tego się biorą największe pieniądze, czyli ta misja, nie? Czyli stać mnie już na to, tak jak ja, wiesz, nagrywam podcasty, piszę codziennie te rzeczy. Ja bym zarobił te pieniądze bez nagrywania podcastów, bo głównie mam ruch z reklam, nie? I to się da zrobić, ale dzięki temu, że mam to zabezpieczenie finansowe, mogę sobie napisać książkę, nagrać podcast, napisać jakieś swoje rzeczy, czy nagrywać nawet te TikToki, nie? Bo wtedy tak, no i, i, i czujesz się, i to, że rano wstajesz i wiesz, że jesteś po coś, że masz coś fajnego do zrobienia, to daje ci też taki, wiesz, ten booster, jeżeli chodzi o szczęście.
Robisz co chcesz, kiedy chcesz, z kim chcesz i po co chcesz.